Cześć, witajcie. <laughs> Witam Was z wybrzeża Costa del Sol, gdzie mamy piękne słońce, niesamowitą pogodę, szum morza, no i wiele innych pięknych atrakcji. Wielu z Was pisze na forach społecznościowych, przeróżnych i w wiadomościach prywatnych, gdzie powinniście kupić nieruchomość. To jest takie pytanie, które notorycznie się powtarza. A więc słuchajcie, to nie jest takie łatwe. Musicie pomyśleć nad tym, w jakim celu kupujecie tę nieruchomość. Czy kupujecie ją dla siebie, żebyście mieli jako drugi dom i wypad tutaj, żeby wasza rodzina mogła przyjeżdżać, wasi znajomi, czy szukacie typowej okazji inwestycyjnej. Okazja inwestycyjna to nie tylko oczywiście sam wynajem krótkoterminowy czy długoterminowy, to również zakup nieruchomości w celu jego dostosowania do panujących warunków i na przykład dalsza odsprzedaż. To są tak zwane flipy, to są też nieruchomości kupowane często na off-planie, więc jakby inwestycyjnie jest wiele kategorii tych zakupów. One też mają też swoje jakby dalsze kryteria, według których trzeba się poruszać, żeby dobrze to zrobić. Natomiast jeśli to ma być wasz zakup jako wasz drugi dom dla was, to kupujcie tam, gdzie czujecie się komfortowo, gdzie macie swoje ulubione knajpki, gdzie czujecie się swobodnie, gdzie macie swoje ulubione plaże, bo to jest dla Was najważniejsze. Nie bierzecie pod uwagę innych czynników. Oczywiście ważne jest, aby nieruchomość była, powiedzmy dalej, dobrze sprzedawalna, ale to nie jest ten główny czynnik, który wpływa na zakup. To Wasze emocje muszą brać górę w tym zakupie i wtedy ten zakup sprawi Wam ogromną przyjemność, a i w przyszłości na pewno da Wam dużo, dużo satysfakcji. Więc rozkoszujcie się tym, co Hiszpania ma do zaoferowania, a ma do zaoferowania wiele. Fajne plaże, uśmiechniętych ludzi, piękne słońce, które daje powera i energię. I nieważne, gdzie będziecie. Wybierajcie to, co jest dla Was najlepsze.